To jest książka, która pomaga żyć radością i miłością. To jest nasza największa tęsknota, żyć radością, bo radość to jest jedyny normalny sposób istnienia.
Rzym, moje miasto, najpiękniejszy przewodnik, to ostatnia moja książka. Czy on jest przewodnikiem? W pewnym sensie tak, ale jest to też historia duchowości, historia sztuki, historia chrześcijaństwa, rodzaj ewangelizacji, spotkanie ciekawych ludzi, miejsc, zdarzeń. Jest to też historia cywilizacji europejskiej, atlantyckiej, z której wyrośliśmy.
Magdalena Ogórek, kłaniam się pięknie. Promuję moją najnowszą książkę Kat kłania się i zabija. Wprawdzie premiera była rok temu, ale po opublikowaniu raportu dotyczącego reparacji wojennych ta książka dostała drugie życie.